Całe 14 litrów wody do wysładzania w temperaturze 75 stopni jest już w naszej kadzi filtracyjnej. Filtracja przebiega bezproblemowo, kein Problem w ogóle, absolute Spitzenklasse. Jest godzina 17:22, czyli wysładzanie zajmie nam około 20 minut. Najszybsze moje wysładzanie w życiu. Zmierzymy sobie BLG przed gotowaniem brzeczki naszej. Refraktometr przetrzemy szmateczką. Cyk, cyk. Ja to zamieszam tutaj, żeby to wymieszało, chociaż jeszcze tutaj, no już jest końcóweczka, dosłownie końcówka schodzi. Mogę wam zaprezentować, bo to chyba najciekawsze w tych filmikach jest, jak to wygląda w środku, jak to kurwa ten, jak to tam coś, wiesz jak. To jest to. O. Muto już jest odsłonięte, jak widzicie, ta woda jeszcze do końca schodzi, bo widać, że wysładza się jeszcze, więc lada chwila, dosłownie na waszych oczach zakończy się wysładzanie. Moi kochani parafianie. O, jeszcze tutaj troszeczkę jest. Bardzo fajnie to wyszło. Będzie to piwo z kawą, bo zapomniałem tego powiedzieć wam. Będzie to piwo z kawą. Pierwszy raz w życiu robię piwo z kawą. Jak wiecie, ja za kawą nie przepadam. Kawy nie piję, nie lubię, nie smakuje mi. No ale taki styl konkursowy, trzeba być elastycznym, trzeba się dostosować. Wymyśliłem sobie, że kupię kawę w całych ziarnach i wrzucę ją na ostatnie 5 minut gotowania i potem na 3 dni na cichą fermentację. Tutaj i tutaj użyję 40 gramów. Zobaczymy, jak to wyjdzie. O, tu już widzę zasysa. Jak zasysa, to już przestajemy, bo w tej chwili garbniki z łusek wypłukują się i nie byłoby te piwo smaczne. Przez to szybciej by się zepsuło, tak? Byłoby takie garbnikowe. Dobra, no zmierzymy sobie BLG.
Cyk. Póki co zapach jest przyjemnie czekoladowo-orzechowy. Zobaczymy, jak będzie później. Zamieszam. No, myślę, że koło 30 litrów jest. Tutaj podziałkę zrobiłem sobie kiedyś na tej łyżce. Tylko nie wiem ile. Do tego chyba jest 20. I będzie koło 25 litrów chyba. Zobaczymy. Mierzymy. BLG. Szkoda piwa. Ile to będziemy mieć przed gotowaniem? Co na horyzoncie, panie kapitanie? O kurwa. Jest chujowo, panowie, bo jest 14 w tej chwili. Jeżeli w tej chwili jest 14, to to nam podskoczy jeszcze. Tak więc co? Wody dolejemy. Rozcieńczymy to. Bo coś to nie wyszło, nie pykło. Wodę dolejemy. Żeby cała praca na marne nie poszła, tak? Zwykłą kranówę wlewam z tego względu, że i tak, i tak zagotujemy to, tak? Tak więc no, więc nic nam nie stanie się z tym. Ale jak to mogło 14 przed gotowaniem być? No chyba, że rzeczywiście ta temperatura ma wpływ na odczyt. Znaczy no ma wpływ, ale jak tutaj na ten refraktometr tylko kropelkę się daje, to ta kropelka szybko przecież ostygnie i nie powinna zaburzać odczytu. No nie wiem, jeszcze raz zobaczymy. Dla pewności przemyte wodą. Przetrzemy to. Kurde no. To ja nie wiem, jak to ten Beersmith wyliczył. Cyk. Podmuchamy.
No już powinno około 20 stopni mieć na pewno. Ile? No dalej te 14,5 nawet, no. Jakby być takim dokładnym, to 14,5 jest. Co tu poszło nie tak? Na szczęście jest to do uratowania jeszcze, bo po prostu... Ale to mi pasuje. Bo za mało tej brzeczki jest. Jej jest koło 25 litrów, a powinno być no przynajmniej około 30 gdzieś, bo przypominam, robię brzeczkę na 22 litrową. Zawsze te 2 litry gdzieś odpadną. Tak więc rozcieńczamy. Będę wlewał zimną wodę po 2 litry i będę sprawdzał tak, żeby te plato mieć no ile, przed gotowaniem. Bo chciałbym, żeby te piwo miało 13, chociaż widełki w konkursie są między 12 a 13,5, czyli jakby miało przed gotowaniem 11, to wiem na 100%, że podczas godzinnego gotowania, choćby nie wiadomo co się stało, to o te 2,5 balinga na pewno nie pójdzie za wysoko. Czyli myślę, że jedenastkę dam. Do samego gotowania jedenastkę dam, po godzinie powyżej 12 powinno być. Dobra, wymieszane. Sprawdzimy teraz. Wymyjemy. Lepiej to wodą przepłukać. Cyk. O. Ważne, żeby żadna kropelka wody na tym refraktometrze nie została, bo to też może odczyt zepsuć. Ile? Panie, ile? Po dolaniu 4 litrów wody spadło nam do 12 przecinek, no mniej więcej do 12,5 spadło nam. To jest jeszcze za dużo, jak dla mnie. Dlatego jeszcze 2 litry wody doleję. Wtedy po 4 litrach z 14 do 12,5, to jeszcze jedno wleję. Jeszcze jedno wleję, czyli doleję w sumie 8 litrów. I to by zgadzało się, to by według moich wyliczeń zgadzało się, bo powinno właśnie około 30 litrów brzeczki być. W tej chwili jest właśnie około 30 litrów brzeczki. Zobaczymy, ile tutaj będziemy mieć. Przeważnie takie zwariowane piwa najlepiej wychodzą. Tak więc no zobaczymy, tak? Jednak coś muszę w tym Beersmithie źle poustawiane mieć. Muszę w końcu jakieś piwo uwarzyć, żeby określić sobie, jak to nazywa się? Kurde, efektywność, o. Sobie efektywność warzenia określić na stałym poziomie. Chociaż kiedyś bez Beersmitha warzyłem i wszystko wychodziło zajebiście. Pięknie, jest 11, mości panowie. Moi kochani parafianie, jest 11. Czyli po godzince gotowania takiego lekkiego do 12 wzrośnie na pewno, czyli już będzie w stylu. Tak. To mi się podoba. Stawiamy na palnik. No kurwa. 30, koło 40 kilo dźwignąć. No, będzie ciężko.
Jebane. Jebane. Ale udało się. Nie ma lekko ciężko żyć. Trzeba to jeszcze odwrócić. Tak, żeby to ten... Wszystkie palniki na swoim miejscu, ja. Dobra, fajnie. Jest fajnie w ciemnym, czarnym kolorze. Przynajmniej takie wydaje się. Jak trochę tej wody odparuje, to one ściemnieje jeszcze, tak? Normalna rzecz. Odpalamy palniki, gotujemy. A ja idę wyczyścić kadź filtracyjną.